Opowiem, opowiem o doświadczeniach z medytacji po intensywnych ćwiczeniach wykonanych wieczorem, gdy położyła się spać yy, i obudziła się nad ranem, poczuła ogromny, przeszywający ból yy, od czubka głowy do, yy, do, do yy, końcowego odcinka pleców. W pewnym, w pewnym momencie stała się swoim szpikiem kostnym, stała się tym bólem przeszywającym cały szpik kostny i stała się tym bólem szpiku kostnego. <coughs> Myśl, która, która podążyła za odczuciem bólu, ten introjekt, myśl, afirmacja, afirmacja bólu po doświadczeniu bólu, to było zła do szpiku kos- kości. Taka była interpretacja umysłowa tego doświadczenia podczas medytacji. Chwilę czasu, chwilę czasu musiało upłynąć, zanim sobie uświadomiła, że ten ból jest konsekwencją intensywnych ćwiczeń aerobowych poprzedniego dnia. I zdała sobie sprawę, zrozumiała, jak ból i doświadczenie bólu w organizmie, jakiegokolwiek bólu, ma tendencję do, do tworzenia negatywnych afirmacji w umyśle. Jak tworzy się nadwrażliwość na ból. Ona jednak postanowiła wziąć przykład z Jezusa Chrystusa i wziąć odpowiedzialność za ten ból i pozwolić, żeby ten ból przeszył ją wskroś. I po jakimś czasie ból przemienił się w akceptację i ból zniknął. I właściwie ból, ból rozpuścił się i, i przemienił się w akceptację i po prostu ból zniknął. I zrozumiała też, jak ból jest czasami interpretowany jako kara. Ból jest nieodłącznym elementem życia każdego organizmu żywego.
Tak samo zwierząt, jak i ludzi. I nie chodzi o to, żeby bać się życia i bać się doświadczać ból. Chodzi o to, żebyśmy nie tworzyli dla siebie nawzajem niepotrzebnego bólu. I żeby zaprzestać wzajemną agresję i wzajemną przemoc. Natomiast, natomiast ból, który pochodzi z podejm-, podjętych ćwiczeń, z, po, z, podjętych, z podjętej pracy, z której sami, sami się podejmujemy, z podjętej wędrówki, jest, jest naturalnym bólem i jest, jest nieodłącznym elementem życia ludzkiego, życia każdego organizmu żywego. Nie można się, nie można się zamknąć w, w jakiejś... Nie, nie ma, nie ma na ziemi takiego miejsca, ani tak bezpiecznego, w którym moglibyśmy się zamknąć i uodpornić na wszelkie bóle, w którym moglibyśmy się uodpornić na, na przeciwności losu, w którym moglibyśmy się uodpornić na, na nieprzyjemne doświadczenia. Każde małe dziecko prędzej czy później musi się przewrócić, ponieważ uczy się, uczy się chodzić i, i musi się przewrócić. Musi się nauczyć stawiać te kroki, musi sobie nabić tego siniaka. Kiedy małe dziecko na przykład obserwujemy i spaceruje i uderzy się, uderzy główkę o ścianę i zaczyna bić ścianę, że to ściana była zła, że do, doświ- dziecko doświadczyło zła, czyli bólu, za winą tej ściany, w którą się uderzyło. I dziecko nie wie, że że ma moc, że ma moc obserwacji, moc kontroli nad, nad swoją obserwacją i małe dziecko jeszcze nie wie, że, że ma moc świadomości i obserwacji otoczenia i moc uważności. Albo dziecko, które było wychowywane w otoczeniu, gdzie było karane biciem albo karane mm, policzkowaniem, szczypaniem, może mieć przekonanie, że na przykład za każdym razem, kiedy doświadcza ból, to że Bóg, Bóg karze je. Czyli po prostu jak, jak niektórzy ludzie mają kompleks Boga i że uważają, że mogą karać innych ludzi za nieposłuszeństwo przemocą. I dziecko może wykreować w sobie taką negatywną, yy, przestaje wierzyć w Boga i twierdzi, że Bóg ciągle go karze i ciągle doświadcza bólu, bólu psychicznego albo fizycznego, dlatego że Bóg karze to dziecko albo tego człowieka już dorastającego. <coughs> Albo nie dostaje od życia tego, czego chce i odchodzi od Boga, bo, bo stwierdza, że otaczają, że to dziecko otaczają wściekli, przemocowi ludzie z kompleksem Boga, których trzeba się słuchać, trzeba być im podległym i trzeba ro- robić tak, jak oni i kazali. I wtedy rośnie przekonanie, że samo jest złe i zasługuje sobie na takie karanie i zasługuje sobie na takie złe traktowanie. I przyszło na świat tylko po to, żeby służyć, być, um, być usłużnym w stosunku do ludzi, którzy mają, którzy stawiają oczekiwania, wymagania yy, oczy, yy, dla wściekłych ludzi, że życie to jest jakieś usługiwanie, poświęcanie się dla ludzi, którzy nie potrafią kochać, którzy nie potrafią doceniać tego, co mają, którzy nie potrafią się Troszczyć. Troszczą się, ale tylko wtedy, kiedy jakiś wróg z zewnątrz zachowa się w taki sam sposób, jak, jak ten wróg w twoim własnym domu. To tylko wtedy się troszczą, żeby y, zamanifestować y, troskę i czułość, ale tylko w momencie, kiedy jakiś tam wróg z zewnątrz zachowa się w taki sam sposób, jak ten wróg pod, pod, two, pod, twoim własnym, pod twoim własnym dachem. Ale lekcja, jaka, jaka zostanie wyniesiona lekcja z tego doświadczenia bólu i wzięcia tego Chrystusowego krzyża, bo jak, że tak powiem, takie utyskiwanie i faszerowanie się lekami tylko dlatego, że nie wiem, że poszło się na siłownię albo tylko dlatego, że się intensywnie ćwiczyło, no nie ma sensu. Trzeba po prostu zaakceptować fakt, że pewne działania, których podejmujemy się, no, wytwarza w naszym ciele ból. Taka chwilowa ulga, tab- tabletka przeciwbólowa, taka chwilowa ulga, ale po co? Każdy ból w końcu przechodzi. I potem znowu się idzie ćwiczyć i mięśnie się wzmacniają, się przyzwyczajają. Po co ta tabletka? Albo tabletka od bólu głowy, bo ktoś nie ma, ktoś nie ma świadomości, że sam, sam uruchamia mechanizm w swoim umyśle, że ból uruchamia y, błędne koło i błędny mechanizm w swoim umyśle negatywnych myśli. Samo oskarżających się albo oskarżających kogoś na zewnątrz. Umysł, który bombarduje sam siebie negatywną, negatywnymi myślami i negaty- złością i negatywny, złością generalnie. Złością. Albo wściekłością na siebie samego, albo wściekłością, złością na kogoś na zewnątrz. Powoduje mechanizm nakręcającego się bólu. Nakręcanie się na negatywne myślenie, negatywne myśli w głowie, w umyśle, w sercu człowieka i umysł nakręca się i mm, albo wspomina ciągle, wraca do tych bardzo traumatycznych, negatywnych doświadczeń i ciało nakręca się na te negatywne doświadczenia i bóle z przeszłości, które nie zostały uleczone, nie zostały zagojone. Ale czasami może to być prawda, może te wspomnienia powracają, bo chcą się uleczyć, bo nie chcą się już powtórzyć. Może właśnie o to chodzi.
Ile kobiet w dzisiejszych czasach rezygnuje z wchodzenia w, re-, w relacje, wchodze-, w randkowanie, w wchodzenie w jakiekolwiek relacje, bliskie relacje, intymne relacje, tylko dlatego, że do tej pory wybierało na swojej drodze, nieświadomie, podświadomie, jakkolwiek, partnerów, którzy karali je albo karali je jakąś przemocą, przemocą seksualną, albo czuły się wykorzystywane, czuły się traktowane tylko i wyłącznie przedmiotowo, ze względu na, na to, że w oczach tej drugiej osoby one, one się jawiły jako przedmiot, przedmiot, który ma im dawać przyjemność tylko i wyłącznie, który ma im służyć. Jak często kobiety w tych narcystycznych relacje, relacjach słyszały, że one nie mogą, one nie mogą się położyć i sobie odpoczywać, że po czym one są zmęczone. Albo że osobie, osobie po intensywnej pracy intelektualnej nie należy się posiłek, bo ona, oni nic nie zrobili, bo oni nie podjęli się fizycznej pracy. A czasami takie dziecko, które, które próbuje rozwiązać problemy rodziców, intensywnie myśli, intensywnie pracuje ta pikawka, mózg i serce, to właśnie ogromnie jest zmęczone, bo stara się rozwiązać te, bo małe dziecko próbuje rozwiązać problemy dorosłych, którzy sami sobie nie radzą. Ale jeżeli ktoś tak strasznie boi się śmierci, boi się śmierci swojego dziecka, boi się swojej własnej śmierci, no to może warto zakwestionować, kto tutaj tak strasznie boi się tej śmierci. Kto tutaj tak strasznie się boi śmierci swojego dziecka, swojej własnej i tak się trzęsie nad tą śmiercią i boi się śmierci, boi się bólu. Kto? Poszukaj. Może warto zakwestionować. Słuchaj, gdzie jest to ego, które tak strasznie boi się śmierci albo tak bardzo pragnie, tak obsesyjnie wręcz tej kobiety albo tego mężczyzny, żeby właśnie tego mężczyzny albo właśnie tej kobiety i ufiksował się ten umysł, że to właśnie ten mężczyzna albo ta kobieta może być nośnikiem moi, y, moich y, yy, pomnożenia moich genów. To nikt inny, tylko ta kobieta i z tym kobietą byłoby lepiej, albo z tamtym mężczyzną byłoby lepiej. Także zanim się pójdzie do, do swoich dzieci i się dzieciom zacznie lamentować i skarżyć na swojego partnera, partnerkę, to warto samemu sobie zadać pytanie, co, jaka, jakie myśli, jakie fantazje sprawiły na temat tej osoby, sprawiły, że ja uwierzyłem, uwierzyłam, że to życie z tą osobą to będzie jakaś bajka. I dlaczego pozwoliłem albo pozwoliłam się traktować tak przez tą osobę dorosłą. I dlaczego ja, osoba dorosła, przychodzę do małego dziecka i obarczam małe dziecko problemami dorosłych i problemami relacej-, relacyjnymi. Bo dziecko też chce się nauczyć, jak mieć dobre, kochające relacje. I uczy się poprzez przykład, jaki dają, dają im dorośli. I dziecko, dziecko nie chce być rozszarpywane i szargane poprzez obojga rodziców i nastawiane przeciwko jedno drugiemu. I nie chce, nie chce być, nie chce być jakimś Nie chce brać udziału w jakichś wojnach swoich rodziców i być jakimś negocjatorem pomiędzy nimi i być, być dzieckiem na posyłki. I na pewno dziecko nie chce brać udziału w konfliktach rodziców. Dziecko chce się cieszyć, chce żyć. Yy, dziecko chce po prostu być dzieckiem. Dziecko nie chce być dorosłym i nie chce rozwiązywać problemów i konfliktów do osób dorosłych. Dziecko na różnych etapach swojego rozwoju uczy się różnych rzeczy. Ale jeszcze nie rozumie, jeszcze nie rozumie romantycznych, problematycznych związków dorosłych, którzy nie potrafią się ze sobą dogadać.